Siemanko widzowie, <clears throat> dzisiaj jest odcinek kolejny z, jak chodzi, tutorial. Dzisiaj będzie tutorial na lepszą jakość y, w Mobizenie. Więc yy, tak. Żeby mieć lepszą jakość, to najpierw musicie y, wejść w Mobizena. Więc dobra, wchodzimy. Dobra widzowie, jestem już tutaj e, w Mobizenie. Musiałem zrobić teraz cięcie od razu, bo ksiądz akurat przyszedł e, do mnie, do domu. No to, e, żeby to zrobić, no to musicie tak. <clears throat> Nacisnąć video setting. Jak widzicie, ja mam tutaj na siedemset dwadzieścia p. No i jak już to klikniecie tutaj, no to macie, wyskakuje wam takie coś tutaj i macie Resolution H D. Możecie zmienić sobie, tutaj mam siedemset dwadzieścia yy, i możecie jeszcze zrobić quality i F P S-y. Więc no. Jeszcze mogę dodać takie coś, że jakby ktoś chciał y, rysować, to po prostu możecie kliknąć tutaj, ale byście musieli kupić za pieniądze y, ten, za pieniądze rysowanie, bo po prostu to jest już premium, więc no. Więc to już koniec odcinka. Jak chcecie więcej takich tutorialów z, Mobo-, z Mobizena albo z czegoś, wystarczy kliknijcie, ła-, klikniecie łapkę w górę, pięć łapeczek w górę i kolejny odcinek. Siemano.